A ja nie chcę spać, ja się wolę bać. Zamiast wejść pod koc, wolę patrzeć w noc. A ja nie chcę spać, bo wyłażą z kąta wróżki, dzikie wróżki. Głowy mają jak poduszki, jak poduszki. Skaczą sobie po pokoju z dzikim wrzaskiem. Wygryzają z książek wiersze i obrazki. Namawiają się na ucho z moim kotem. I malują na suficie serca złote. I malują na suficie serca złote.
Bankructwo małego Dżeka, Janusz Korczak, czyta Tomasz Zwęgrodzki. Część dziewiętnasta. Są jeszcze na świecie kraje, gdzie dzieci do szkół nie chodzą. Dzieci są tam bardzo nieszczęśliwe i tak samo bogate jak biedne. Biedne muszą pracować, ale za słabe i nie umieją jeszcze. Więc co one mogą zrobić? A że nie umieją, więc zrobią nie tak jak trzeba, to krzyczą na nie, złoszczą się i biją. A znów bogate nudzą się, nie wiedzą co cały dzień robić. Nawet na spacer nie co dzień wychodzą, a to deszcz, a to nie ma kto z nimi wyjść, a samych nie wypuszczają, że je samochód albo tramwaj przejedzie. Z nudów wszędzie włażą, to znów je wyganiają. Ciągle słyszą, nie przeszkadzaj i nie nudź. Nie ma z kim porozmawiać, ani się o co zapytać, ani z kim bawić. W szkole są koledzy i na ulicy w drodze tyle się widzi różnych ciekawych rzeczy. To się koń przewróci, to tramwaj się wykolei, to pogrzeb z wojskową muzyką, to bójka albo pijany, to milicjant prowadzi złodzieja albo hycel psy łapie. Widzi się rowery, ogłoszenia na słupach, co grają w cyrku, piękne obrazy kinematografów. I wesoła przerwa na podwórzu, zabawa albo nowiny różne. Jeden powie to, drugi to. No i lekcje czasami też są ciekawe, bo ktoś dokazuje i pani go wyrzuca, albo coś pani opowie, albo przeczyta. Nawet jak jest trudna lekcja, trudne zadanie, dyktando albo wypracowanie, przyjemnie się pomordować.
I przyjemnie jak coś wiedzieć i pani się pyta, kto wie, albo jak się umie i pani wywoła. Są i w szkole przykrości, że czasem się ktoś przyczepi albo dokucza, albo o coś posądzają, a to nieprawda. Albo pani się gniewa. A już najgorzej, jeśli niesprawiedliwie. No, ale jak szkoły nie ma, zapomina się, co nieprzyjemne i zaczyna się nudzić. Bo przyjemna niedziela, że się jeden dzień nie idzie, ale święta, jeśli długo trwają, już się potem zaczyna przykrzyć. Najważniejsze, żeby ułożyć plan, co się przez cały dzień będzie robiło. I Jack taki plan ułożył. Jak wstanie, pomoże w gospodarstwie, żeby mama się nie męczyła. Jack umie obierać kartofle, nie bardzo prędko, ale cienko obiera. Lubi zamiatać pod łóżkiem, pod szafą, bardzo lubi z szafy kurz wycierać. Najlepiej lubi roboty, kiedy trzeba zrobić coś wysoko albo odsuwać ciężkie rzeczy, na przykład kosz, komodę, wyjmować z szafy naczynia. Potem Jack będzie wychodził z Mary. Biedna Mary nawet do ochronki nie chodzi i bardzo się nudzi. Tak czeka na powrót Jacka ze szkoły, a Jack nie zawsze ma czas i ochotę z nią się bawić. Podczas świąt zupełnie co innego. Tak, co dzień będzie z nią wychodził. Tylko Mary koniecznie musi się przedtem załatwić, bo jak mama się pyta, czy potrzebuje, zawsze mówi nie. A potem na ulicy Jack nie wie, co robić. Raz nawet stróż skrzyczał go, że strach, kiedy wszedł z Mary do bramy. Później będzie się uczył. Musi cały kajet bez błędu starannie przepisać i nauczy się nie tylko jednego wiersza, ale jeszcze. I to będzie niespodzianka dla pani. Jack myślał nawet laurkę dla pani napisać, ale się bał, że powiedzą, że lizuch. Oprócz dwóch wizyt z rodzicami, Jack był na dwóch wizytach sam, a na jednej z Mary. Bo kiedy szedł z Mary, spotkała go matka Penela. Zaczęła prosić, żeby odwiedził Williama i koniecznie z Mary. Jack jakoś nie bardzo chciał, ale matka Penela mówi: widzisz, moje dwa dolary przyniosły ci szczęście. Musisz przecie opowiedzieć, jak to się stało. Matka Penela ma słuszność i Jack poszedł z Mary. Zabrał wszystkie rachunki i dwa dolary, bo może już nie chce, więc Jack może zwrócić. Miss Pennell przejrzała rachunki i pokazała mężowi. No patrz tylko, jaki to mądry chłopiec i nikt mu nie pomagał. Mój Boże, o cztery miesiące młodszy od naszego Williamka. Co to za głowa, co za głowa, ale ty pewnie jesteś najmądrzejszy z całej klasy. Przecież nie wszyscy są tacy jak ty. No patrz, Willy, czy ty byś coś podobnego potrafił?
Mister Pennel uważnie przejrzał rachunki i pokazał Jackowi dwa błędy. Jeden gramatyczny i jeden w dodawaniu. Omyliłeś się tu o trzy centy. No a czy ci kasa się zgadza? Nie rozumiem, o co pan się mnie pyta, odpowiedział troszkę zawstydzony Jack. Bo widzisz, powinieneś mieć akurat tyle pieniędzy w kieszeni, to jest w kasie, no w pudełku czy w skarbonce, ile tu w kajecie wyliczyłeś. Jeżeli masz, to znaczy, że ci się kasa zgadza, że się nie pomyliłeś. A dajże chłopczynie spokój, mówi Miss Pennel, zgadza mu się wszystko, co się tam ma nie zgadzać. Pierwszy raz w życiu widzę takie genialne dziecko, albo porozmawiaj z Mary. Jak ona wszystko wie, wie gdzie mieszka, wie ile ma lat. Można z nią mówić jak z dorosłą osobą. Weź Mary jeszcze pierniczek. Może ci jajko ugotować, to i Williamek dla towarzystwa zje, prawda? I jaki to mały grubas. Chodź Mary, zobaczysz fotografię dziadziusia. William pokazał Jackowi zabawki i nawet chciał darować, ale Jack nie wziął. Tylko Mary dostała lokomotywę i dwa wagoniki. I aż cztery razy Jack prosił, że musi iść do domu, bo go Miss Pennel nie chciała puścić. A jeszcze wsypała im do kieszeni orzechy i herbatniki. I ani słyszeć nie chciała o dwóch dolarach. Ciągle tylko mówi, że Jack ją obraża i sama zapięła Mary wszystkie guziki przy palcie i bardzo mokro pocałowała Jacka i Mary. Mary na schodach wyciera buzię rękawem, a Jack myśli, pan Pennel mądry, pani Pennel dobra, a szkoda, że William jest gamajda. Druga świąteczna wizyta była u mister Tafta. Tu Jack czuł się swobodnie. Matka jak zwykle leżała, a mister Taft pił z Jackiem kawę i rozmawiali o różnych finansowych sprawach. Wiesz, Jack, twój imiennik był u mnie. Kto taki? No, Jack Dale, hurtownik, który tyle rzeczy ci podarował. Nie mnie, tylko kooperatywie. I nie podarował, tylko tanio sprzedał. Więc był u pana mister Dale? Dlatego pewnie zapisał wtedy w notesie, żeby nie zapomnieć. Nie wiedział wcale, że pana matka chora. Mister Taft pokiwał głową. Tak, tak, mój Jacku, są ludzie, którzy wiedzą tylko, co im potrzeba i pamiętają tylko, co im przynosi korzyść. Lat temu dwadzieścia ten sam Jack Dale, który przyjechał teraz do mnie własnym samochodem i to najgorszym ze swoich trzech samochodów, tak, dwadzieścia lat temu był u mnie chłopakiem w sklepie i tak samo pił kawę, jak ty teraz pijesz. Tylko wtedy kawę gotowała moja biedna mama. Mister Taft głośno wytarł nos, a w oczach miał łzy. A jak ty, mój Jacku, za dwadzieścia lat będziesz miał samochód, to mnie już nie będzie na świecie. I Taft opowiedział Jackowi długą historię, jak z małego chłopca na posyłki może się zrobić bogacz.
Ja go nauczyłem, jak być kupcem. Dobrą miał u mnie szkołę. Kiedy już sam zaczął pracować, przychodził zawsze się radzić. Czasem posłuchał, czasem nie. A potem mówił: ile razy posłucham pana, mister Taft, zawsze dobrze na tym wychodzę. Jack bardzo chciał się zapytać, dlaczego mister Taft, który nauczył Jacka Dale, jak zostać bogaczem, sam jest tak biedny. Bo dawniej Jack myślał, że każdy, kto ma sklep i tyle różnych rzeczy, jest okropnie bogaty. A teraz wie, że nie. Kupiec musi też za wszystko płacić i troszkę tylko zarabia. A nawet nie wszystko, co ma w sklepie, jest jego własnością, bo często hurtownik daje na kredyt, a potem żąda pieniędzy. Właśnie dlatego sklep na rogu zbankrutował wtedy. Jack chciał się zapytać, dlaczego Dale bogaty, a mister Taft biedny, ale się wstydził. No i trzecia wizyta Jacka była u woźnego szkoły, bo jak rozdał laurki, woźny go do siebie zaprosił. A to było tak. trzydziestego pierwszego grudnia o dwunastej Jack przyszedł do szkoły. Tak było cicho i pusto i jakoś dziwnie. Właściwie Jack przyszedł o wpół do dwunastej i dobrze zrobił, bo już Sil i Gaston czekali przed bramą. Sil zaraz wziął laurkę i różową wstążkę i poszedł, a Gaston został, bo i jemu podobała się szkoła, że pusta i cicha. Chciał nawet wyjść na korytarz i zawołać hop hop, czy będzie echo, ale Jack nie pozwolił, bo woźny może się gniewać. Dziewczynki bardzo się cieszyły, że dostały wstążkę do przewiązania i w ogóle wszyscy byli zadowoleni. Chłopcy umawiali się, jak laurkę dadzą rodzicom. Każdy myślał inaczej. Jeden mówi, ja zaczekam, aż zasną i położę na stołeczku przy łóżku. Drugi mówi, ja dam dopiero, jak wrócimy z kościoła. Phil mówi, a ja wezmę do łóżka patelnię i o dwunastej huknę kijem na wiwat, jak w bęben, i dopiero dam. Wszyscy się śmieją. Jest wielu, którzy się nie położą wcale. Przez całą noc? Pyta ktoś nieufnie. A no co ważnego? Bo to jedną noc nie spałem, jak są goście. I dopiero opowiadania o świętach, o gościach. I tak trwa godzinę. Jedni odchodzą, drudzy spóźnieni przychodzą. Tak leciałem, myślałem, że nie dostanę. No i coraz mniej, coraz mniej, aż został Jack i Parkins. Parkins pomógł Jackowi wytrzeć schody, bo trochę się zabłociły, i poszedł także. A w szafie zostały się tylko cztery laurki. Jacka, Brudasa Johna, Warda i Nelly. Dlaczego Nelly nie przyszła? Jack bardzo chciał ją zobaczyć. Weszłaby w białym płaszczyku i białej czapeczce z pomponikiem. Płaszczyk Nelly wisi na trzecim kołku w środkowym rzędzie.
Raz ktoś jej zrzucił czapeczkę. Jack był akurat w szatni, więc wziął i powiesił. A pani woźna powiedziała: zaraz poznać porządne dziecko, inny sam zrzuci i nie podniesie. I kiedy Jack stoi przy oknie i myśli, woźny go do siebie zawołał. Długo będziesz czekał? Już więcej nie przyjdą. Może wyjechali na święta, a ty zmarzłeś, bo się w święta nie pali w piecach. I tu tak samo. Zupełnie inny jest mister Taft, kiedy ktoś go nie zna i wejdzie tylko coś kupić, a zupełnie inny w pokoju ze swoją starą matką. Zupełnie inny jest woźny, kiedy dzwoni na schodach albo schodzi po korytarzu i gdrze na chłopaków, a zupełnie inny w mieszkaniu. Zupełnie jak rozmaici ludzie, niepodobni do siebie.